Instruktorka harcerska, nauczycielka, autorka podręczników do języka angielskiego, siostra jednego z bohaterów Kamieni na szaniec. O kim mowa? O harcmistrzyni Annie Zawadzkiej. Anna urodziła się w 1919 roku w Warszawie. W trakcie gimnazjum wstąpiła do 14. Warszawskiej Żeńskiej Drużyny imieniem Królowej Jadwigi. W 1937 roku zdała maturę i rozpoczęła studia na kierunku anglistyka na Uniwersytecie Warszawskim. W tym samym roku została drużynową drużyny, do której należała od czasów gimnazjum. Funkcję tę pełniła do 1942 roku. Po wybuchu II wojny światowej studia kontynuuje na tajnych kompletach. Dodatkowo bierze udział w kursie pedagogicznym. Oczywiście angażuje się w pracę konspiracyjną. Na początku września pracuje w pomocniczym szpitalu harcerskim oraz schronisku zorganizowanym przez Komendę Pogotowia Harcerek. Uczy dzieci w tajnym gimnazjum imieniem Królowej Jadwigi. Dodatkowo wchodzi w skład redakcji czasopisma Młodzież. Warto dodać, że cały czas jest aktywną drużynową. Harcerki pod jej kierunkiem organizowały zbiórki odzieży i żywności dla żołnierzy, opiekowały się rodzinami uwięzionych na Pawiaku, pomagały w domu dla małych dzieci, wykonując zabawki i przygotowując przedstawienia teatralne. Od 1942 do 1 sierpnia 1944 roku jest komendantką Hufca Harcerek Warszawa Śródmieście. Zajmowała się także kształceniem instruktorek. W dniu wybuchu Powstania Warszawskiego miała egzamin nauczycielski na uczelni. W związku z tym nie udało jej się dotrzeć do wyznaczonego punktu przed wybuchem powstania. Została u sióstr Urszulanek i tam pomagała przenosić rannych do przygotowanego szpitalika. Na wiosnę 1945 roku organizuje tajną drużynę instruktorską Odradzający Pierścień. Prowadziła kurs drużynowych dla harcerek, które wstąpiły do organizacji podczas wojny. Po zakończeniu wojny rozpoczyna pracę jako nauczycielka angielskiego w liceum. Organizuje w nim koło krajoznawcze. Podczas niego młodzież bierze udział w licznych wyjazdach, rajdach czy obozach prowadzonych metodą harcerską. Są to podwaliny do przyszłej 14. drużyny. Druhna Ania w lecie 1946 roku prowadzi obóz instruktorski Nadmorski Młody Las. 2 lata później odchodzi ze Związku Harcerstwa Polskiego, jednak nie zaprzestaje współpracy ze środowiskiem harcerskim. Pojawia się na spotkaniach w środowiskach, które noszą imię jej brata. Uczestniczy w dyskusjach dotyczących spraw wychowawczych i społecznych, a także zbiera materiały dotyczące historii ruchu żeńskiego. W latach 80. uczestniczy w spotkaniach instruktorskich w domu Danuty i Jana Rosmanów, które dotyczą teraźniejszości i przyszłości Związku Harcerstwa Polskiego. W grudniu 1990 roku zjazd ZHP w Bydgoszczy wybiera druhnę Annę na funkcję przewodniczącej ZHP. W trakcie pełnienia służby zaangażowana była we wszystkie ogólnopolskie spotkania dotyczące kształcenia instruktorów oraz programu Związku Harcerstwa Polskiego. Dodatkowo zaangażowana była w powrót ZHP do WAKS. 3 lata później nie brała udziału w zjeździe. Powróciła do przerwanej pracy nad książkami i wydała między innymi książki dotyczące historii ruchu żeńskiego. Zmarła 22 czerwca 2004 roku, jest pochowana na Powązkach. A po więcej herstorycznych ciekawostek koniecznie zaobserwuj mój profil.